Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu mieścicie poszeko, Będzie mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w Trójcy świętej jedyny, płakam Cię i proszę o przedstawieństwo niepokalanej pokorodnicy Ciewicy Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę zjednoczeni na modlitwie, tak aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienia i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Oddalę Pani ode mnie wszelkie rozproszenie i nieuwagę, wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Spraw, abym mógł doświadczyć głębi Twojej miłości. Slaj na mój umysł, Nieprzeniknioną mądrość i wszystkie możliwe łaski, którym chcesz mnie obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą krągę do mieście Boszego, pragnę prosząc Cię Jesu Chryste, Matko Bosza oraz przez święci błogosławieni o zwycięstwo to nad słem. Za każdą pomoc z całego serca bardzo dziękuję. Amen. O krwi i wotu, która wytrysłaś wówczas z najsłodszego serca słowego, jako strój miesięcy dla nas, ufam topie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przejść królestwo Twoje, bądź wola Twoje, jako w niebie, taki na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy nasze winowajcom. I nie dopuść, abyś mu lekki pokusie, ale nas spaw od swego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc, przewodę Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, móc się z nami teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzą w Boka. Ojcze Wszechmogącego, stworzyciel nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, syna jako jedynego, Pana naszego, który się począł, Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęcząc pod bockim piłatem, ukrzyszowan, umarł i pokrzepion. Stąpił to piekiel, trzeciego dnia z martwych stał, wstąpił na nie piosę, dzieci po prawicy Boga, Ojcze Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Toga Świętego, Święty Kościół Powszechny, świętych obcowanie, grzechów otłuszczenie, ciała smacłych stanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego jego polestej męki mimo się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimo się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimią się nas i świata całego klajeko porstej męki mimią się nas i świata całego klajeko polestej męki mimo się nas i świata całego Klejko polskiej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polskiej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polskiej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polskiej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polskiej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miło się Cię dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki. Mimiuje się cię dla nas i świata całego, klejko polestej męki. Mimiuje się cię nas i świata całego, klejko polestej męki. Mimiuje się citle nas i świata całego, klejko polestej męki. Mimiuje się citle nas i świata całego, klejko polestej męki. Mimiuje się citle nas i świata całego, klejko męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego polistej męki, Miej sieci dla nas i świata całego. Dla Jego męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, Duszę i pustwo, Najmniejszego Syna Twojego, A Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, Na przepłakanie za nasz nasze i świata całego. Glejko polestej męki, mimi się dla nas i świata całe ko. polestej męki, mimi się dla nas i świata całe ko. polestej męki, mimi ościet dla nas i świata całe ko. Glejko polestej męki, mimi nas i świata całe ko. polestej męki, mimi się dla nas i świata całe ko klejko polestej męki, mi się cię dla nas i świata całego, klejko polestej męki, mimiło się cię dla nas i świata całego, klejko polestej męki, mimiło się cię dla nas i świata całego, klejko polestej męki, mi się nas i świata całego, klejko polestej męki, mi dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz nasze i świata całego. Dla Jego tej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego tej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego tej Męki. Mimo się citle nas i świata całego. ko. Klajek męki. Mimo się nas i świata całego. Klajeko porystej męki, miłośćle nas, i świata całe ko. Klaeko męki, Mimo się nas i świata całego Klajek oporstej męki. Mimo się nas i świata całego. ko. Klajko prystej męki miło sieci dla nas i świata całego, klejko polestej męki, miimo sieci dla nas i świata całego, klejko polestej męki, Miej sieci dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczne, oferuj ci ciało i krew, duszę i pustwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz i świata całego. Klajek opolestej męki, mimo się citle nas i świata całego. Klajek o polestej męki, mimo się cieple nas i świata całego. Klajek opolestej męki, mimo się cietle nas i świata całego. Klajek o polestej męki, mimo się tle nas i świata całego Klajek o polestej męki, mimo się cieple nas i świata całego. Klajko prystej męki, mimo się nas i świata całego. Klajko prystej męki, mimo się nas i świata całego. Klajko prystej męki, mimił się nas i świata całego. Klajko prystej męki, mimo się nas i świata całego. Klajko prestej męki, mimo się nas i świata całego. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmytelny, śmią się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmytelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmytelny, śmią się nad nami i nad całym światem. Jest ufam Tobie. Pomnij o najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, to się do ciebie ucieka, Twojej pomocy przesywa, ciebie przyczyną prosi, Tą ufnością ożywiony do ciebie, o Pana nad Panami i matko, piękną do ciebie, przychodzą, przed topą, jak krzyżnik płaczący stoją. O matko słowa, aż nie kardzi słowami moimi, ale usłyszaj łaskawie i wysłuchaj. Amen. Matko Bosza, tą modlitwę z w Twoim niepokalnym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, Ci i komu w danej chwili ona jest najbardziej potrzebna. W dniu dzisiejszym łączy moje cierpienie i mój krzyż, i cierpienie i krzyż ludzi, którzy nie ofiarują ich Boku. Z Twoim krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną Mamę Twoją, i proszę Cię, Panie Jezu, przez Polestną męką Twoją i krew, którą wolałeś za sa nas, sam nie na krzyżu, przez Najświętszą, a koniem Twoją, przez serce Boże, daj łaskę sprawienia duszą, dziś, tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmokący wieczne posze, osłoń nas przed oczami swych duchów sekcji posłużyć się chorami ludzkimi, aby one nas blokowały i odcięły możliwość wpływu działania demonów, szatana, złego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, prac i tym podobne. Spraw swojej łaskawości, powierzchni Boże, w świętej jedyny, aby nasza modlitwa, prac, nauka i działanie mógł odbywać się bez temelicznych przeszkód. Amen. Duchu Święty, Duchu Mądrości, Prawiedź Kapłanów i Siostry Sakonne, Duchu Święty, Duchu Światłości, Właściciel Kapłanów i Siostry Sakonne, Duchu Święty, Duchu Czystości, Właściciel Kapłanów i Siostry Sakonne, Duchu Święty, Duchu Mocy, Zbieraj Kapłanów, i siostry Sakonne. Duchu Święty, Duchu Boży, spraw, by kapłani i siostry sakonne, ożywieni i umocnieni Twoją łaską, niesi słowo prawd i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech okin świętej miłości, rozpalaj serce, we płomieniach tej miłości oczyszczali i uświęcali dusze. Duchu święty powieszamy Ci serca kapłańskich i siostrakonnych ukształtuj na wzór najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna, i Dła Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki. Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i Świętych Strzałustyny. Z panem Pokiem Akaja.